Pan jest organizatorem Unplugged w Radiu Koszalin. Proszę mi powiedzieć, co to jest za wydarzenie, jak często się odbywa i skąd ten pomysł na to wydarzenie?
Unplugged Radia Koszalin odbywa się od 2011 roku. To już jest trzeci sezon tego cyklu. W każdym cyklu jest 7 koncertów, ten będzie wyjątkowy, będzie 8 koncertów. Wyznacznikiem tych koncertów jest jakby jeden warunek. Wykonawcy muszą pochodzić z naszego regionu. No i tak staramy się robić od 2011 roku. Pojawiło się zespoły i znane w naszym regionie, i te, które zaczynają, miały szansę pokazać się po raz pierwszy, jak na przykład Czwarte Piętro, a pojawiła się Lipa z Miodem, ale także znane formacje, czyli Mister Zup na przykład, pojawił się Świadomość, Cisza jak ta, ale także w drugim sezonie cyklu postanowiliśmy uzupełnić formułę o gwiazdy, które wywodzą się z naszego regionu, stąd obecność na przykład zespołu Manchester czy Małgorzaty Ostrowskiej. Ten sezon trzeci, już za nami koncert zespołu Materia ze Szczecinka. W tej chwili śpiewa w naszym studiu imienia Czesława Niemena Natalia Sikora, która notabene 6 lat temu w tym studiu także śpiewała wówczas, kiedy nadawaliśmy imię Czesława Niemena temu wyjątkowemu miejscu w Radiu Koszalin.
A skąd pomysł właśnie, bo to pan jest organizatorem, to pan pewnego dnia wpadł na taki genialny pomysł, że będziemy promowali młodych, znanych i mniej znanych artystów z naszego regionu?
Znaczy, sama formuła Unplugged jest jakby obecna od wielu, wielu lat. Najsłynniejsze koncerty czy Nirwany, czy R.E.M. Natomiast nie było rzeczywiście radiowe i takiego cyklu, nie przypominam sobie, żeby gdzieś tam w Polskim Radiu był taki cykl rozłożony na wiele miesięcy, w zasadzie lat, gdzie pojawiają się wykonawcy grający w innej niż na co dzień formule, bo zwykle są podłączeni pod prąd, natomiast tutaj grają bez prądu akustycznie. Pomysł, żeby zagrali wykonawcy z naszego regionu, jest dosyć oczywisty, jeżeli się weźmie pod uwagę, że nazywamy się Polskie Radio Koszalin, jesteśmy radiem publicznym i jednym z elementów, nad którym bardzo pracujemy i staramy się, to jest misja Radia Koszalin. Może to brzmi górnolotnie, ale na tym między innymi polega, za to między innymi nasi słuchacze płacą abonament, żeby móc przyjść na koncert niebiletowany za darmo i obejrzeć kawałek fajnego spektaklu muzycznego.
I ten spektakl muzyczny, który dzisiaj się odbywa, jest którym z kolei i ile jeszcze nas czeka w tej edycji?
W tej edycji, znaczy w całym cyklu Unplugged Radia Koszalin to jest koncert numer 17, natomiast kolejne czekają nas już po nowym roku. Pojawi się m.in. Karcer ze Słupska, pojawi się Marta Sarsaparilla. Coś wyjątkowego szykuje nam się w maju 2014 roku. To będzie ostatni kończący cykl koncert Zawsze Niemen, w trakcie którego pojawią się wyłącznie piosenki naszego patrona, czyli Czesława Niemena, w bardzo różnych wykonaniach, podobnie jak w przypadku koncertu Grunge Unplugged, taki tutaj postanowiliśmy zaangażować kilkunastu muzyków i wokalistów z naszego regionu, żeby wspólnie zrobili coś, czego jeszcze nie było. No i mam nadzieję, że w maju będzie to kolejny wyjątkowy koncert, tak jak i dzisiejszy Natalii Sikory.
Proszę mi powiedzieć jeszcze, bo poza anteną, eterem, gdzie odbywa się i gdzie można posłuchać tego wydarzenia, tak samo przychodzi wiele koszalinian, wiele osób tutaj do studia, tak, tego nagraniowego. Oni słuchają, to frekwencja jest zadowalająca.
Tak. No, jeśli chodzi o frekwencję, to nie mamy najmniejszego kłopotu, raczej jest kłopot z odmawianiem, bo często są to nawet bardzo osobiste prośby o to, żeby się pojawić na koncercie, a miejsc nie ma. Tu jest de facto 100 miejsc i tyle osób się może pojawić na sali koncertowej w Radiu Koszalin. Natomiast każdy z koncertów jest po 10 dniach, czyli w następną od czwartku niedzielę, retransmitowane na naszej antenie. Jest to niedziela, godzina 16 i tam 55 minut z każdego koncertu Unplugged jest siane wszędzie, czyli można usłyszeć wszędzie w całej Polsce za sprawą internetu na przykład.